Dzień dobry, witam, portal Radomsko24, Irek Staszczyk, witam Państwa, witam dzisiaj mojego gościa, pan Jacek Paul, naczelnik Wydziału Bezpieczeństwa i Porządku Urzędu Miasta w Radomsku. Witam serdecznie, panie naczelniku.
Dzień dobry, witam.
Lubi pan spacerować po Radomsku?
I tak, i nie.
Chyba tak, bo widziałem nawet pana kiedyś latem spacerował pan z takim sympatycznym szczeniakiem owczarka.
Owszem, tak.
Pies ma się dobrze, bo bardzo fajny był owczarek.
Bardzo dobrze.
Ale pytam tak trochę z przekąsem, bo chyba teraz te spacery to tam na zdrowie chyba nie wyjdą, biorąc pod uwagę fakt, jaką mamy pogodę i czym oddychamy, bo już 7 listopada otrzymaliśmy taką informację, że zanieczyszczenie pyłami PM2,5 i PM10 w Radomsku były przekroczone 3- i 4-krotnie. To co będziemy mogli powiedzieć, panie naczelniku, gdy będą temperatury poniżej zera z 10-15, to zanieczyszczenie będzie jeszcze większe. Robię taki dłuższy wstęp, dlatego że bardzo często padają zarzuty pod kątem właśnie pana wydziału, że ten wydział nic nie robi, że radomszczanie sobie z tego zanieczyszczenia nic nie robią, że kopciuchy jak były, tak są, a w piecach pali się wszystkim, no bo niektórzy może sobie wzięli do serca takie stwierdzenie jednego z polityków, że należy palić wszystkim, no oprócz, tu zaznaczę, opon.
Szanowny Panie, Szanowni Państwo, to czy są pretensje odnośnie funkcjonowania wydziału i dużego smogu, to też zależy jak gdyby od strony, tak? Spotykamy się z niechęcią mieszkańców, jeżeli podejmujemy różnego rodzaju czynności kontrolne.
No kij ma dwa końce zawsze, nie?
Jak zawsze, każda sprawa niestety ma swoich wielbicieli i przeciwników. My staramy się robić to na tyle w sposób wyważony, żeby nikt nie zarzucił nam, że nękamy mieszkańców Radomska. Z drugiej strony przepisy prawne, które są, no nie do końca gdyby umożliwiają takie pełne prowadzenie kontroli, bo mówi się o właściwej jakości węgla, nikt nie wie,
Jaka ta właściwa jest, nie?
znaczy może normy są określone, tylko sposób kontroli jest jak gdyby nierealny w warunkach takich pozalaboratoryjnych, więc to tak naprawdę to, czy się oddycha dobrym, świeżym, ładnym, jakby to nazwał, powietrzem, zależy od wielu czynników. To nie tylko sposób palenia albo materiały, które są spalane, paliwo, które jest spalane, bo niestety no, nie ma się co oszukiwać. Radomsko leży w takim dosyć specyficznym położeniu geograficznym i my jesteśmy, no tak powiem, troszkę bardziej narażeni na to, że te warunki, jeśli chodzi o o przewietrzanie miasta i tak dalej są gorsze niż na przykład innych miejscowości.
No tak, ale padają też stwierdzenia, że po prostu wydział powinien robić kontrolę, a nie robi. Czy jest pan w stanie mi dać taką krótką statystykę, jak to wyglądało w 2023 roku pod kątem kontroli przeprowadzonych, że pukacie do danego domostwa, bo ktoś zgłosił, no ktoś, no żeby przyjechać na kontrolę, to chyba taką informację musicie otrzymać od mieszkańca Radomska, od sąsiada na przykład.
Może od początku. My wykonujemy kontrolę, czy prowadzimy kontrolę na skutek interwencji mieszkańców, ale ta ilość jak gdyby zgłoszeń ze strony mieszkańców to jest, myślę, że na poziomie około 10% tych kontroli, które my de facto przeprowadzamy. To nie jest tak, że mieszkańcy wydzwaniają do nas codziennie i my prowadzimy kontrolę tylko i wyłącznie na podstawie tych zgłoszeń. W tamtym roku przeprowadziliśmy ponad 170 chyba 6 kontroli. W 2022, 2020 i 2021 tych kontroli było nieco mniej z racji jak gdyby na pandemię, tak? Mieliśmy tutaj naprawdę w skrajnych sytuacjach prowadziliśmy takie kontrole, natomiast w tamtym roku przeprowadziliśmy łącznie 176 kontroli.
Czym skutkowały te kontrole? Bo to jest ważne.
Tak, na 176 kontroli ujawniliśmy 6 nieprawidłowości. Czyli to nie jest tak, jak to mieszkańcy twierdzą, że tych nieprawidłowości jest bardzo dużo, ponieważ mieszkańcy też miasta wiedzą, że my prowadzimy takie kontrole. Mamy różnego rodzaju narzędzia do tego, by taką kontrolę przeprowadzić. To narzędzia prawne, narzędzia takie w postaci chociażby tego dronu, który jest wykorzystywany.
Jest albo nie jest, ale do tego przejdziemy.
To może też jak gdyby w późniejszym czasie wytłumaczymy sobie pewne sytuacje związane z dronem. Natomiast my też prowadzimy kontrolę na podstawie własnych obserwacji, z tym, że tu muszę od razu powiedzieć takie zdanie. Mieszkańcy bardzo często do nas dzwonią i mówią, że kopci się z komina. I jak gdyby dla nich jest to jednoznaczne z tym, że ktoś pali nielegalnym paliwem, tak to nazwijmy. Okazuje się, że to nie jest prawdą.
To jest ciemny dym, to nie Watykan, tu biały dym nie poleci.
Tak, w zależności od warunków rozpalania, od jakości tego węgla, powiedzmy, tak, no różnie to się spala, szczególnie w tym okresie właśnie rozpalania. My jedziemy na takie kontrole. Dzisiaj pracownicy wydziału byli na takiej kontroli w rejonie ulicy Piłsudskiego i w tym samym miejscu byliśmy w tamtym tygodniu. I teraz pytanie jest, czy mamy jechać trzeci, czwarty, piąty, szósty raz i wreszcie ktoś...
Nic nie stwierdzić,
Znaczy tu nawet nie chodzi o niestwierdzenie, tylko chodzi o to, czy taki mieszkaniec w pewnym momencie nie poskarży się, nie powie, że my go nękamy, tak?
że jest nękany.
Bo mieliśmy już jak gdyby takie doświadczenia tutaj Zdarzało się tak, że konflikt sąsiedzki powodował to, że jedna ze stron dzwoniła do nas, oskarżając jak gdyby sąsiada, że pali jakimiś tam nielegalnymi przedmiotami, nielegalnymi paliwami zabronionymi. I potem się okazywało, że nie jest to prawda. Mieliśmy przypadek, kiedy sąsiad z premedytacją zgłosił, że sąsiad wypala jakieś niebezpieczne substancje w piecu, gdzie miał świadomość, że w domu zainstalowana jest instalacja gazowa, piec gazowy, więc i do takich sytuacji dochodzi. Musimy za każdym razem to jakoś tak wyważyć.
No właśnie. Taką kontrolę przeprowadzacie, ale zaglądacie do paleniska. Tak. I co dalej?
W przypadku podejrzenia, że wykorzystywane jest paliwo, które jest zabronione, czyli te popularne śmieci, butelki, jakieś tam inne przedmioty, jakieś skrawki mebli, wówczas wzywamy na miejsce funkcjonariuszy policji, by ukarali daną osobę, właściciela nieruchomości, czy podjęli jakieś działania represyjne w stosunku do tej osoby.
Ale to przy piecu muszą być resztki na przykład takiej płyty wiórowej, meblowej czy inne.
Bardziej w palenisku, bardziej tak.
Czy, no dobrze, w palenisku, ale to musicie wizualnie stwierdzić.
Tak. Jeżeli osoba nie zgadza się jak gdyby z naszą opinią, no to wtedy pobierana jest próbka z paleniska, wysyłana jest do laboratorium, wykonujemy badania.
Właśnie.
Te badania troszkę trwają, one trwają około 2 miesięcy. Po 2 miesiącach otrzymujemy informację, czy rzeczywiście około 2 miesięcy, tak, trwa takie badanie.
Po 2 miesiącach dopiero? Jaki jest koszt takiego badania z paleniska?
My płacimy w tej chwili około 700 zł za takie badanie. I podam przykład, na przykład w tamtym roku wykonywaliśmy takie badania. Przyszła taka ekspertyza jednoznaczna, stwierdzająca, że rzeczywiście w popiole znaleziono tam pozostałości paliw nielegalnych, tych niedozwolonych. Koszt takiego badania, mówię, to jest na poziomie 700 zł, plus koszty wysyłki, plus oczywiście czas, który poświęcił pracownik na wykonanie pobrania tych próbek, a sąd ukarał karą grzywny w wysokości 500 zł.
W takim razie kolejna kwestia. Na jakiej podstawie? Czy mamy prawo, bo niektórzy mieszkańcy mówią, ja pracownika Wydziału Bezpieczeństwa na posesję nie wpuszczę, bo musi mieć po prostu nakaz. Czy tak jest, czy nie?
No właśnie, tu jest też pewna jak gdyby taka nieścisłość, może niedoinformowanie mieszkańców.
Nieścisłość?
Myśmy wielokrotnie o tym mówili, że ustawa o ochronie środowiska daje prezydentowi możliwość prowadzenia kontroli. Oczywiście on nie robi tego osobiście, może upoważnić pracownika wydziału czy pracownika urzędu do przeprowadzenia takiej kontroli.
Mhm.
Pracownik posiadający upoważnienie, To upoważnienie ma taką formę. To jest upoważnienie stałe do prowadzenia kontroli w zakresie ochrony środowiska. Ma prawo wejść na teren nieruchomości i dokonać kontroli między godziną 6 rano a 22.
I dyskusji nie ma.
Nie ma dyskusji. W przypadku, kiedy ktoś, zdarzają się.
Jest dyskusja?
Mieliśmy taki przypadek 2 lata temu, kiedy no w tej chwili prokuratura rejonowa prowadzi takie śledztwo w tej sprawie. W tamtym roku w grudniu mieliśmy też zdarzenie, kiedy to pracownik wszedł na teren nieruchomości, chciał przeprowadzić kontrolę. Został agresywnie potraktowany przez właściciela nieruchomości, doszło do naruszenia nietykalności cielesnej tego pracownika. Wyrok w tej sprawie już zapadł, on nie jest prawomocny, więc tutaj nie będę mówił, jaka kara zapadła, bo to się jeszcze może zmienić. Ale są też takie przypadki, że właśnie dochodzi do takich sytuacji niebezpiecznych dla pracowników.
I panie naczelniku, i teraz ta sprawa, o której pan wspomniał, czyli ten dron zakupiony z pieniędzy z budżetu obywatelskiego, z radomszczańskiego alarmu smogowego, czy jest dostatecznie wykorzystywany, czy nie? Bo słyszałem komentarz już taki, że jest wykorzystywany tylko w godzinach pracy, czyli tak od 7 do 15 do 16. Prawda czy fałsz?
Fałsz. Po raz kolejny muszę jak gdyby tutaj stwierdzić, że jest to fałsz, nie jest to prawdziwa informacja. Po pierwsze, dron jest tylko narzędziem. To nie jest podstawowy sposób prowadzenia kontroli. On ma nam tylko ułatwić. My wykorzystujemy go w tej chwili obecnie w takiej sytuacji, kiedy to mamy wskazany pewien rejon miasta Radomska i nie jesteśmy w stanie zlokalizować
Z którego komina,
którego, tak, dokładnie,
mówiąc kolokwialnie, się kopci.
z której nieruchomości jakieś tam mogą występować nieprawidłowości. Wtedy wykonujemy lot nad wybranym obszarem, dokonujemy pomiarów i na podstawie tych pomiarów, które wykonuje głowica ta zamontowana na dronie, typujemy domy czy nieruchomości do przeprowadzenia kontroli i albo dzieje się to tak, że zaraz po zakończeniu lotu pracownicy wydziału wchodzą do danej nieruchomości, na teren danej nieruchomości i sprawdzają, czym jest faktycznie palone, albo też jeżeli są różnego rodzaju przeszkody, bo nie zawsze jesteśmy organizacyjnie w stanie to przeprowadzić natychmiast, to na przykład za godzinę, za dwie czy za trzy prowadzimy taką kontrolę.
Tylko tu jest pewien szkopuł, bo jeżeli najczęściej w piecach rozpalany jest w godzinach popołudniowych, nie do południa, czyli te loty tak praktycznie powinny odbywać się teraz, gdy zmrok zapada już o godzinie 16, w godzinach wieczornych. Ale czy to jest możliwe?
Powiem tak, teoretycznie jest to możliwe i swego czasu wykonywaliśmy takie loty, natomiast te loty stwarzają duże zagrożenie dla mieszkańców czy osób przebywających w pobliżu. Sposób wykorzystywania dronu jest określony przez przepisy z zakresu prawa lotniczego. To nie jest tak, że my sobie możemy po prostu wziąć tego drona pod pachę i polecieć. To cała procedura uruchomienia jak gdyby tego lotu, musimy zgłosić to do Urzędu Lotnictwa Cywilnego.
Musimy spełnić szereg wymogów umożliwiających nam wykonanie takiego lotu. Od analizy zagrożenia, i te dokumenty przechowujemy, musimy przechowywać w wydziale i przechowujemy je. Za każdym razem, kiedy lot wzbija się, kiedy dron ma się wzbić w powietrze, operator tego drona musi dokonać tak zwanej analizy ryzyka i sprawdzić, czy wszystkie warunki są spełnione, by ten lot był bezpieczny. To nie jest lot, który polega na wylocie, powiedzmy, na wysokość tam 50 czy 100 metrów nad teren, tylko to są loty wykonywane w bezpośredniej odległości od kominów. Te odległości to są rzędu 5, 6, 7 metrów od zabudowań.
Czyli w jakiej odległości?
To już stwarza duże ryzyko. Jeżeli te loty mają być wykonywane, kiedyś lataliśmy w tak zwanej, tutaj loty wykonywaliśmy w kategorii szczególnej, dzisiaj już tego nie robimy.
A co to znaczy?
To są loty między innymi bez widoczności drona, czyli operator nie miał bezpośredniego kontaktu wzrokowego z dronem, tylko wykonywał to na podstawie jak gdyby wskazań aparatury czy wskazań kamery, którą ma zamontowaną na dronie. Natomiast no niestety w warunkach takiego już słabej widoczności nie widać pewnych elementów konstrukcyjnych, na przykład dachu czy elementów zamocowanych na dachu, które powodują, że ten lot staje się niebezpieczny. Nie widać naciągów, nie widać anten, nie widać różnego rodzaju.
A ile prawdy jest w tym, panie naczelniku, że po prostu za mało osób jest przeszkolonych, którzy mają uprawnienia w Wydziale Bezpieczeństwa do latania dronem, tak to określę wprost.
Wie pan co, nie wiem, ile musiało być pracowników, żeby ktoś, nie wiem kto, ocenia to w ten sposób, stwierdził, że w tej chwili jest trzech pracowników, czwarty jest szkolony.
A ilu jest?
Czwarty przechodzi procedurę szkolenia. Natomiast, szanowni państwo, to jest urządzenie, które w chwili obecnej wylot takiego drona to jest maksymalnie 20 minut. Czyli lot może być, no tak jak każde urządzenie elektryczne potrzebuje energii, w tej chwili ta konstrukcja, którą posiadamy, to około 20 minut lotu i po tym czasie ten dron musi wylądować, musimy wykonać albo ładowanie akumulatorów, albo wymianę. Mało tego, warunkami, które jeszcze są jak gdyby tutaj ważnymi do wykonania jakiegokolwiek lotu, to tak zwana otwartość strefy. Musicie Państwo wiedzieć, że to jest urządzenie, które, mówię, lata zgodnie z przepisami prawa lotniczego. Na terytorium Polski ustanawiane są tak zwane strefy. Są strefy stałe w okolicy lotnisk i tak dalej, gdzie trzeba zdobywać wcześniejsze zgody. Natomiast są też strefy, które są, to się ładnie nazywa strefa geograficzna, która powoduje, że o godzinie 7 na przykład jest możliwy wylot, o godzinie 7:30 lotu już nie można wykonać ze względu na to, że na przykład odbywają się loty samolotów wojskowych albo przelot śmigłowców jest i tak dalej, do szpitala na przykład.
Wydaje mi się, panie naczelniku, że po prostu gdybyśmy stosowali nie wiadomo jakie zakazy, nakazy, mandaty i grzywny, to w niczym to nie zmieni faktu, że musi być chyba ta większa świadomość społeczeństwa, że faktycznie jeżeli w coś wrzucamy do tego pieca, to trujemy innych i siebie i nie ma na to rady, że trzeba się tak naprawdę zastanowić. A z drugiej strony, no tak wydaje mi się, że też takie, a nie inne jest położenie Radomska, że tak, a nie inaczej to wygląda, chociaż no nadal tych kopciuchów w Radomsku jest bardzo dużo.
Owszem, tak jak pan powiedział, powiedzieliśmy tutaj na początku, że miasto ma dosyć specyficzne położenie geograficzne, które jak gdyby no, zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia tego smogu jak gdyby na terenie miasta. Czy świadomość mieszkańców, ja myślę, że w pewnym zakresie ta świadomość jest już duża. Jest jeszcze jeden czynnik, czynnik ekonomiczny po prostu.
No na pewno, nie każdego stać.
Nie każdego stać na wymianę pieca, nie każdego stać na zakup odpowiedniej jakości paliwa.
I jeszcze dodam tylko coś takiego, że jest cały czas hasło wymiana kopciucha, wymiana pieca, ale to nie wiąże się z wymianą samego pieca, ale z wymianą całej instalacji, a to są duże pieniądze.
Oczywiście, że nie. Dokładnie.
Jacek Paul, naczelnik Wydziału Bezpieczeństwa i Porządku w Urzędzie Miasta w Radomsku, był dzisiaj gościem portalu radomsko24.pl. Ja dziękuję panu za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne rozmowy w temacie i Staszczyk Niezależnie na portalu radomsko24.pl. Dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia i do zobaczenia.